Siemaneczko, cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony EJ i witam was w nowym roku 2024. Jeśli ostatnio nic nie wrzucałem, tylko ostatnio jakieś tam streamy poleciały z Premiere and Shrouded. Więc właśnie tak właśnie przemyślałem sobie sprawę, żeby może pograć sobie na singlu i coś wam trochę porzucać, ale to nie będzie seria, tylko po prostu takie luźne gameplaye, czy cokolwiek takie budowanie, czy takie luźne. I zarówno też nie ma też pomysłu co zagrać, to dawajcie znać w komentarzu, jaką serię wziąć na kanał, żeby w lutym może coś wrzucić. I mniej więcej chciałbym sprawdzić, czy w ogóle w tej modyfikacji, co w zeszłym roku pokazywałem, to był chyba mod do Gothica, do Conan Exiles, z modyfikacją z Gothica, czy po prostu otwiera na mapę z Gothica, dwójki. Więc po prostu, jeśli jesteście ciekawi, zostańcie i oglądajcie dalej. Jeśli jesteś nowy na tym kanale, śmiało zostaw suba i po prostu ruszajmy już w tym nowym roku już na maksa jak się da. Więc nie przedłużajmy. Jeden gracz, tak, nowa gra, tak. Graj w trybie solo, no tak, bo nie ma nikogo potrzebnego. I wybieramy sobie mapę, pyk. Dobra. No to czekamy, jak się tam mapę załaduje, więc widzimy się za chwilę. Jak wiadomo, znając kurczę grę Conana, to każdy powinien już wiedzieć, że w Conanie jest coś takiego jak kreator postaci. Więc mniej więcej, kurczę, mam trochę jakby też modyfikację powciepywane, więc tutaj można sobie też Boga sobie wybrać. Tylko że modyfikacja jest jakby jest spolszczona. Tu jest, aha, tu są bogowie, o. Derketo chyba jest przedstawienie, set przedstawienia chyba awatara Beliara. A Chrome chyba, kurczę, nie wiem, kurczę, Mitra, Adanos. Derketo, któryś z tych bogów, albo Mitra jest bogiem Innosa, no to pójdziemy sobie w kierunku Innosa. Tutaj mamy, kurczę, za co jesteśmy skazani, kurczę, to wybieramy sobie powód, kurczę. Jest taki typowy, kurczę, można się czuć jak w roleplayu, nie? Że można sobie postać sobie stworzyć. Tutaj coś dopasować do naszej postaci. Ja sobie od razu tutaj. Da się, kurczę, teoretycznie nie ma co, kurczę, tworzyć postać, bo ta się, kurczę, to jest chwilowa. Ja sobie tak sobie zostawimy. Pyk, pyk. Tak. Let's go. Escape. Oh. Dobra. Robimy escape. Accept. Nie wiem po co, ale to jest jakby też...
No to mnie kurczę wystraszył, kurę, szkielet. Dobra, tutaj wejdziemy sobie. Damy sobie nieśmiertelność. A, tu jest niewidzialność. Kubuk. Zerowy koszt sprintu. Chciałem sobie po prostu sobie takie, tak po prostu sobie czyta. No to jest, zaczynamy gdzie, kurczę. Klasycznie. Wieżyk Xardasa, stół nekromanty. No to trochę coś się tu, kurczę, pozmieniało. Sypialnia. Aha. To jest taki kurek chyba przełącznik. Aha. Dobra, od razu sobie spykniemy, kurczę, sobie tryb kreatywny. Nie no, kurczę, to co by było, kurczę, jakby nie poszło sobie tak od razu zobaczyć do góry. Na samą górę tej wieży. Więc tak wygląda kaplica Beliara. Uuu, szkielet. Myślałem, że to są skrzynie, ale... Kurczę, nie ma... Nie ma tutaj, kurczę, co kurczę kraść. Dobra, trzeba zejść na dół. Czekaj, kurczę, tak teoretycznie. Tej jaskini nie powinno być. Chociaż to nie jest jaskinia, tylko jakaś taka typowa kurza dziura. Otwieramy drzwi od Xardasa, żeby wejść do środka, zobaczyć, co jest tu w środku. Jakieś klatki. Dekoracyjnie i wizualnie nie wygląda tak źle. Mamy tutaj, kurczę, itemy. A czy tutaj, kurczę, dają nam jakąś broń na start? Nie. Jedyną opcją to byłoby... O. Dostaliśmy właśnie takie spodnie. Spodnie kopacza, o.
No to są godziny, a my musimy się udać do pierwszego, do farmy, do kurwa, farmy kurwa Ladara, Lamara, kurwa, nie pamiętam nawet tej nazwy, kurczę. Lobarta chyba. Jest coś tutaj ciekawego? Aha. Tu są bandyci. Czy jest ich dwóch, czy jest tylko on sam? Nie, to jest ich obu. Biorę, co dają. Chociaż za całym razem gdzieś kogoś inaczej do tego podejdą, ale to jak to jest tylko, bo tu chyba raczej nie ma tak jakby tej fabuły. Rozdzielność dróg, kurczę, gdzie ja dojdę? Do ścierwojady. Sprawdźmy mapę sobie. To do Koriny, kurwa, można się jakby to, kurczę, teoretycznie sobie tepnąć, kurczę, bo to jest się, kurczę, szkoda, kurczę, czasu, żeby, kurczę, godzinę poświęcać na to, żeby znaleźć drogę właściwą do tego miejsca. Gdzie jesteśmy? A. Jeden. Bo tylko takich zwierząt nie było, to więc mamy jakiś larytas. Czy coś tutaj się zmieniło? Nie, czy kurczę, jak nagrywam pierwszy odcinek, kurczę, z tej modyfikacji. Jest pies, jakiś burek. Jest Lombard. To byśmy powinni coś tędy, kurczę, jest gdzieś tutaj skręcać, tutaj, kurczę, pierwsze zadania porobi tutaj u tego gościa. Tu jest niby budowa chyba jakiegoś obozu. Domu. Hilda.
To jest ubrania robocze mamy. Jeśli to jest modyfikacja jakby mniej więcej wzorowana na Nocy Kruka chyba, to też powinniśmy na tej drodze spotkać chyba pirata. Albo tutaj gdzieś po lewej. Albo już o nim zapomnieli, ale kurwa. Nie dziwię. Od razu tak patrzę, kurczę, dokładnie, żeby kurczę wiedzieć. Bo jakby się szło do miasta, to tutaj po prawej powinien się kurwa kitrać kurwa Jack, kurwa pirat. Któremu powinniśmy dać chyba gdzieś jakby ubrania do zamku. Ja sobie strażnik, kurczę. Wielmożny Lotar. Bo ja się dziwię, że on jest kurwa taki trochę ciemny. Tutaj powinien być chyba magazyn. To się okazuje jest pusty. To już ktoś już chyba był, opierdzielił już. To jest jakby sieć targowa. Jeśli mi się kojarzy, to akurat Barabasz chyba to jest. Aha, dobra. A to powinien być kurczę gościu. A tu nikogo nie ma. Ale widać, że ta modyfikacja się trochę pozmieniała. Tu byśmy mieli chyba tablicę kurczę z zadaniami, kurczę, questami. Tu powinien być Kowal Harad. Trzeba się skręcić gdzieś tutaj na dół. Też jakby patrząc, że wcześniej jak chodziłem po tym mieście, było całkiem pusto. Więc tak ostatnio robiłem, znaczy też nagrywałem, to nagrywałem tak jakby częściowo. Że ten materiał będzie pokazywany od strony Khorinis, następny materiał będzie się pojawi się już jakby z klasztoru Magów Wody, później od tajemników. I tak po kolei, nie? No tutaj w tym materiale się skupimy bardziej na Khorinis, a później będziemy powoli wędrować sobie w kierunku.
W kierunku, kurczę, klasztoru, czy też tam gdzieś tam do tej karczmy, to jest gdzieś w drodze. Wygląda jak fortepian, ale ja nawet nie pamiętam, żeby kurwa w Gothicu był fortepian. Taki przedmiot czy coś takiego. Chociaż mógłby być. Tu powinno być karczma. Tu mamy burdel. <clears throat> Statek paladynów, kurczę, powinien być gdzieś tutaj po lewej. I po lewej powinny być szczury. Wojownik. Paladyni, kurczę. To jest całkiem spoko. Ale jeśli, kurczę, Garson robi tę modyfikację jakby z Gothica, to dobrze mu to idzie. Widać, że też takie, kurczę, szczegół, kurde, tych okien są takie trochę niestandardowe. Żeby okna zrobić niektóre takie bardziej przeźroczyste albo w kratę, kurczę. I lekko przyciemniane, kurde, tę teksturą chyba. Byłoby tak git. Ale nie ma co się przyczepiać. Dobra, przelecimy sobie to. No tutaj nie ma wejścia, to tu jest wejście. A widać, kurczę, tu są jeszcze niektóre budynki jeszcze puste, żeby tak, kurczę, można było tak wleźć i się uczepić czegoś. Ale możemy radzić na to. Miejsce, gdzie może nasza bezimienna postać się znaleźć. A żeby tam wejść, to by musiał być jakiś, kurczę, klucz. Tu jest chyba ten w sumie, no, gdzie możemy spotkać, kurczę, strażniku i Lorda André. Ale chociaż tutaj, kurczę, tu jest plac gdzieś inny. Tutaj gdzieś powinien być w środku Lord André. No chyba, że ten twórca ma jakby swoją wizualizację na to. Tu jakieś okno. Spokojnie, to jest okno życia, nawet sam siebie nie oddam do okna życia. Chciałbym, ale takie stare konie jak i kurczę, nie wychodzą do okna życia. Nie. <clears throat> Nagle się zrobiło ciemno. I tutaj trochę kurwa poszło kurczę twórcy modyfikacji. Fantazja chyba mu odbiła. Jeśli chodzi o te klatki i cele więzienne, to mamy tak zwane lochy. Ale widać, że tu jest też tak jak pusto, ale chciałem wam teraz też pokazać tę stronę, ale trzeba się udać w końcu do górnego miasta. A czekaj, w którą stronę będzie? A, chyba w tą stronę. A, w sumie tu mamy po drodze, to można tutaj do Watrasa zajrzeć. No, Watras się zgadza, był ciemnoskórym. Ale żeby... Wygląda jak Hipokrates, kurde. Och, twórco, zapomniałeś o Valentinie, kurczę. Człowiekowi, któremu się chciało, kurczę, za każdym razem przywalić, jak się przechodziło koło niego. Jeszcze tarcze. Wysokie schody, o. Mieszkaniec, a. Ale powiem, że tutaj, kurczę, jak tu się wejdzie, to kurczę, całkiem spoko to wygląda, ale też jest tu pusto. Gdybyście to grało na jakimś roleplayu czy cokolwiek, to by taki serwer na 100 czy na 200 osób, to tak roleplaya dałoby się zagrać i dodać też jakby standardowe moby, czy te stwory. Widać, że tu są te moby. W niektórych miejscach muszę gdzieś chyba tam też powinny być te schody do góry. Ale niestety tutaj nie ma przejścia na górę. To chyba, że był taki zamysł, ale...
Można sobie tylko po prostu sobie wyobrazić, że są. A, tutaj jest kwatera mieszkalna, kurczę, paladynów. Tutaj za chwilę wejdziemy, kurczę. Tylko że po prostu jak chodzić, to kurczę wszędzie, żeby to dokładnie to zobaczyć. Nie wiem, co to ma być, ale dobra, jest pusty. Tu jakaś dziura. A to jest kurwa kto? Mieszkaniec. NPC. Powinien być jakiś NPC, tu kurczę powinno być jakieś przejście. Że ten chyba handlował jakąś dziwnymi substancjami, czy też alchemią. No, sędziego jeszcze. No tu nic nie ma. Myślę, że coś tu będzie, kurwa. To ja w ogóle wulgarnie się odzywam, ale to tak. Tego się nie wytnie. O kurde. Warhagen, kurwa. Długie włosy, ale powinien być blondynem, kurczę, sorry. Ale to już kurczę nie da się akceptować. Pójdziemy do góry. Na samą górę pójdziemy. Co to zobaczę? Nie no. U, jeszcze jest łyso i pusto. Jestem ciekaw jednego. O, tu jeszcze jest Garond. Pomyślałem, żeby zobaczyć, czy kurczę się jakoś zareagują kurczę te NPC-ty.
O bogowie! Walka!
No jestem po prostu ciekaw kurczę reakcji NPC-ów na to.
Więc robię paladyn i daję sobie radę. Tego co widzę, nie? Tak na miejscu. Kurczę, tutaj powinna być jakaś interakcja z tymi elementami. Tego co się widzi, kurczę, to całkiem spoko to wygląda. A jak na miasto w kurczę w Górniczej Dolinie, to jest całkiem spore do obejrzenia. Zobaczymy też przy okazji, jak już tu jesteśmy, pójdźmy jeszcze sobie latarnię obczaić i będziemy sobie tu jakby sobie po lekku sobie kończyć. Jeśli masz jakąś opinię odnośnie tego modyfikacji, którą to jakby teraz jakby pokazuję od strony Khorinis, to daj swoją opinię w komentarzu, to będzie całkiem spoko. Żeby też załapiać już w końcu jakąśkolwiek interakcję, kurczę, ze społeczeństwem na tym kanale. Też tak właśnie pomyślałem. Tak, niestety to takie ironiczne słowo, że tak właśnie pomyślałem. Tego co staram się zawsze tu ludziom tłumaczyć, jest osobą, która jest w stanie kurwa jakąkolwiek pomyśleć. Tu od tej strony jakbym miał gdzieś się zawijać, to kurczę, to by pojawić skip. Ale tutaj jest ta latarnia. Bandyci, kurczę. Więc jest. No tak. No to całkiem nieźle. <coughs> To całkiem nieźle akurat to zrobili. Wejść do środka kurwa wieży tej latarni od tego.
No bo twórca modyfikacji gdzieś kurczę schował klucz, żeby otworzyć te drzwi. Ale słyszycie w tle, jak leci muzyka z Gothica. Więc to daje nam dużą, dużą satysfakcję dla miłośników Gothica. Dając tytuł, słysząc ten dźwięk, można się kurczę poczuć to i owo. Tu jest jakaś beczka. Tu są jakieś beczki. Nie wiem, czego ja szukam, ale dobra. Zajdziemy sobie tutaj do wysokości tej latarni. Zróbmy sobie. Jako skazany. Były skazany górę Górniczej Doliny. Muszę się z wami tu pożegnać. Jeśli wam się spodobał materiał, wiecie, co możecie zostawić. Więc to był Gothic na modach, które tutaj właśnie widzicie. Spora lista. Teraz już nie widać, teraz widać. Dobra, więc się z wami żegnam. Całą modyfikację można znaleźć sobie na warsztacie Steam, a wystarczy wpisać Gothic i autor tego moda jest Garson. Więc na razie.